Cześć, witajcie. Witamy w kolejnym wydaniu rozmów z najlepszymi doradcami Lloyda dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No i czas na zwycięzcę, na absolutnego triumfatora, kozaka sprzedaży Jakuba Bednarka, który nie tylko jest sprzedawcą czy doradcą do spraw nieruchomości, ale też mentorem i menedżerem, o czym sobie porozmawiamy pewnie nieco później. Jakubie, dzięki, że przyjąłeś zaproszenie. Fajnie Cię tu mieć, na spytki wziąć. Zanim w ogóle zaczniemy mówić o mięsie, powiedz, jak długo pracujesz w Lloydzie, no bo jesteś zwycięzcą, więc to musi się, przynajmniej tak mi się wydaje, brać z jakiegoś doświadczenia.
Tak, ponad sześć lat już w Lloydzie jestem.
I te sześć lat wiąże się z, no nie ukrywajmy, wiem jakie są liczby, jakie są wyniki Kuby, z ponad stu pięćdziesięcioma zrobionymi już transakcjami.
Tak, ponad sto pięćdziesiąt. W zeszłym roku ponad sto pięćdziesiąt już, czyli już w tym roku wchodzą na nowe konto.
A w zeszłym roku, czyli w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym, to było ile?
W zeszłym roku zrobiłem ponad dwadzieścia transakcji, dwadzieścia jeden bądź dwadzieścia dwa. No jakoś tak, nie pamiętam już teraz.
Już się nawet nie liczy na tym etapie. To jest to.
Nie, no staram się mieć powyżej dwudziestu raczej każdego roku i
Jak uważasz, co jest sekretem sukcesu, że akurat w tym zeszłym roku udało Ci się być znów na tym, na tym poziomie i wygrać w rankingu Lloyda?
no nie planowałem tego, bo staram się głównie podchodzić z cierpliwością do klientów i weryfikować sobie dobrze klientów kupujących, pytać ich o ich kryteria poszukiwania, żeby było mi łatwiej. No i też poznawać jak najbardziej najlepiej sytuację klientów sprzedających, żeby też wiedzieć, jak łatwiej poprowadzić sprzedaż ich mieszkania. Więc myślę, że tutaj dużo cierpliwości, otwartych rozmów e, pozwoliło na to, żeby jakby sprawniej podchodzić do każdego e, procesu sprzedaży mieszkania i też łatwiej klientom kupującym e, znajdować mieszkanie.
Czyli ta cierpliwość i wejście głęboko w analizę potrzeb to jest według Ciebie klucz do tego, żeby być skutecznym, tak?
No i nie ukrywam, że głównie też w zeszłym roku skupiałem się już działając na wyłącznościach, co też dawało dużo większy komfort pracy, większe zaufanie klientów sprzedających, bo mieli tylko mnie jako jedynego agenta do kontaktu. No i też łatwiejsze rozmowy z klientami kupującymi, kiedy wiemy, że to mieszkanie mogą kupić tylko przeze mnie, więc
No i właśnie, tu dotykamy bardzo fajnego tematu. Dobrze, że powiedziałeś o wyłącznościach.
Praca na wyłączności wiąże się oczywiście z wynagrodzeniem. No i teraz powiedz, jak to jest możliwe, żeby w dzisiejszych czasach, kiedy jest tak duża konkurencja, być w stanie tak skutecznie jak ty obronić swoje wynagrodzenie. Już niezależnie od tego, czy się rozlicza z kupującym, czy ze sprzedającym, cztery procent powiedzmy wartości nieruchomości to jest to twoje wynagrodzenie, które pobierasz. No i masz może, nie wiem, jakieś triki, sposoby, żeby pokazać ludziom wartość, która za tym stoi?
Mhm. Ja myślę, że przede wszystkim odpowiedni sposób rozmowy z klientami kupującymi yy, o tym, dlaczego tak dużo warto nam zapłacić. No, nie znam drugiej lepszej firmy niż Lloyd, która tak dobrze przygotowuje przede wszystkim pracowników do tego, żeby faktycznie być z dobrze wyszkolonym pośrednikiem po miesiącu i iść w rynek, nie gubiąc się, nie potykając, tylko czerpiąc doświadczenie od starszych swoich kolegów, doradców, dzięki którym też łatwiej po prostu się wchodzi w ten rynek i, i łatwiej też sprzedaje.
Okej, z tego, rozumiem, bierze się zaufanie klientów do pośrednika, do doradcy i dlatego chcą zapłacić wyższe wynagrodzenie, tak? Dobrze to rozumiem?
Dosyć często też klienci widzą, że my trochę inaczej z nimi rozmawiamy, bardziej ich słuchamy, staramy się też faktycznie aktywnie słuchając proponować takie mieszkania, które faktycznie są dla nich dostosowane, a nie pokazywać byle co nam w ręce wpadnie.
Mhm. I znowu mamy temat analizy potrzeb.
Dokładnie.
Mówiłeś o tych starszych kolegach. No, ty jesteś teraz takim starszym <laughs> kolegą, menadżerem czy mentorem, różnie się to nazywa. Biorąc pod uwagę to twoje doświadczenie tych stu pięćdziesięciu ponad transakcji, regularność, znajomość klientów też w Warszawie, czego oni potrzebują. Jak uważasz, jaki masz wpływ na rozwój młodzików, którzy do Lloyda mogą przyjść, czy przychodzą? Jak duże wsparcie możesz im zaoferować? Co konkretnie? Być może ktoś się zastanawia, czy warto tu w ogóle przyjść, albo czy jest ktokolwiek taki, kto takie wsparcie udziela. Na czym to mniej więcej polega?
Znaczy wiemy, że u nas jak młodzi wdrożą się już po tym cyklu podstawowym, yy, wchodzą jakby na rynek, no to też mają możliwość uczestniczenia z nami, starszymi stażem, osobami w trakcie spotkań na żywo z klientem, czy to podczas prezentacji mieszkania, czy to podczas pozyskiwania mieszkania, czy podczas innych etapów prowadzenia transakcji, negocjacji i tak dalej, więc oni też mogą bezpośrednio uczestniczyć w takim spotkaniu, uczyć się od razu od nas starszych, w jaki sposób rozmawiać, zadawać pytania, jak się zachowywać, kiedy nic nie wiemy, czy możemy sięgnąć ze słuchawką przy kliencie, zadzwonić naszego działu prawnego ze wsparciem, bo nie wszystko przecież musimy wiedzieć od razu, z biegiem czasu uczymy się wszystkiego.
Mhm. Ważna uwaga.
Ja pamiętam, jak byłem zagubiony na samym początku i bardzo często z tego korzystałem. Korzystałem z wiedzy moich kolegów, koleżanek tutaj z biura, Z nieocenionej pomocy naszego działu prawnego, którym jest Ania Czuchan-Czaplińska, więc myślę, że tutaj dzięki temu wsparciu szkoleniowemu, ale też i starszych kolegów, koleżanek i Ani Czuchan, łatwiej było mi wejść w rynek, szybciej, też większą wiarygodność od razu budowałem, ponieważ nie byłem takim zagubionym chłopcem, który jak coś nie wie, to stara się coś wyrzeźbić, tylko mówiłem wprost, że nie wiem, wolę zapytać, mogę zadzwonić w tym momencie, bo kilkukrotnie mi się zdarzyło na samym początku, zaczynając pracę w Lloydzie, że miałem negocjacje na żywo, które mnie dużo stresu kosztowały, a już nie chcę opisywać, jak dużo pewnie klientów kupujących i sprzedających, <clears throat> bo sam wiem, jak kupowałem mieszkanie, ile mnie to stresu na przykład kosztowało przy rozmowie bezpośredniej z właścicielem i negocjowaniem z nim ceny też na żywo.
Mhm.
Więc myślę, że tutaj duże wsparcie firmy, kolegów, koleżanek przyczyniło się do tego, że też sprawniej, fajniej wchodzi się też w relacje z klientami, którzy zauważają naszą po prostu jakość pracy.
Mhm. A ten chłopiec, który, czy mężczyzna młody, który przychodził do Lloyda i zaczynał swoją drogę w ogóle, w ogóle w nieruchomościach, czy on planował, że będzie kiedyś mentorem, menedżerem dla innych, czy to wyszło w praniu później?
Znaczy w ogóle nie planowałem tak stricte pracy w nieruchomościach. Przyszła ona z biegiem czasu, kiedy już na stanowisku menadżera w poprzedniej firmie rozwinąłem się na tyle, że już dalej rozwoju nie widziałem i byłem tam tylko dwa lata. Tutaj jestem ponad sześć lat i dalej czuję, że mogę się rozwijać. Więc no, przychodziłem z taką myślą, że chciałbym być tu po jakimś czasie menadżerem. Tylko na początku chciałem sprawdzić, czy faktycznie model, który Lloyd wymyślił, działa, czy faktycznie ludzie zarabiają tutaj takie pieniądze, jakie faktycznie yy, mówiło się, że się zarabiają. No teraz po fakcie wiem, że takie pieniądze są tutaj możliwe do zarabiania, więc cieszę się, że do branży nieruchomości trafiłem i tutaj naprawdę bardzo wciąż się rozwijam, bo to myślę, że dla mnie jest bardzo fajna droga rozwoju nie tylko w aspekcie sprzedażowym, ale też i podejściu interpersonalnym, czy też psychologii, obsługi klientów, radzenia sobie ze stresem, z sytuacjami krytycznymi, więc no sami wiemy.
Tak bardzo życiowo brzmi, nie tylko, nie tylko nieruchomościowo.
No tak, no bo zajmujemy się też często jakby rozwiązywaniem sytuacji klientów sprzedających, kiedy, nie wiem, ktoś umarł, ktoś się rozwodzi, ktoś się urodził. Codzienne sytuacje.
A powiedz tak z twojego doświadczenia, no bo jesteś najlepszym doradcą obecnie w Lloydzie. Możesz chełpić się tytułem czy numerem jeden. Masz to już też wieloletnie doświadczenie jako menadżera, więc spotykałeś się z problemami młodszych doradców, którzy albo byli na tym etapie wdrożenia, o którym mówiłeś, albo już się wdrożyli. Co z twojej perspektywy jest najważniejsze, co trzeba mieć albo co trzeba robić, żeby odnieść sukces jako pośrednik, doradca na rynku nieruchomości? Trzy rzeczy, powiedzmy.
Otwartość na wiedzę, zaufanie do firmy, w której się pracuje No i cierpliwość.
Hmm. To już któryś raz w naszych rozmowach ta cierpliwość pada, więc trzeba uwierzyć na słowo, że ona jest rzeczywiście potrzebna. No dobra, to pójdźmy w to głębiej. Czy według Ciebie to jest coś do wyuczenia? Mięsień cierpliwości, nazwijmy to? Czy to trzeba mieć, urodzić się z tym, bo inaczej się nie da?
Ja myślę, że z wieloma rzeczami się nie, ro- nie rodzimy. Wiele rzeczy nabywamy, uczymy się w trakcie. Ja też nie należałem do ludzi cierpliwych. Też bardzo często byłem zabiegany, rozkojarzony. Dzisiaj mam już zupełnie inaczej. Też się trochę zmieniłem pod wpływem różnych doświadczeń tutaj w firmie i tutaj głównie mam na myśli dobre doświadczenia, fajnych klientów. Często do mnie klienci wracają też, więc dużym moim sukcesem w zeszłym roku było to, że też wielu klientów, którzy ze mną kupowali czy sprzedawali kilka lat wcześniej, wróciło w zeszłym roku i panie Kubie, czy pan dalej jest w nieruchomościach? Tak, no to mamy taki temat, zapraszam.
Mhm. No często właśnie w temacie prospectingu pojawia się pytanie, kiedy, na ile można liczyć na polecenia, na klientów, którzy wracają, ile trzeba dzwonić, na zimne telefony, których, umówmy się, raczej nikt nie lubi. To już domyślam się po tylu latach, no jednak do tego lejka sprzedażowego wpada sporo poleceń, sporo klientów wraca, tak?
Raz mniej, raz więcej, ale to są prawie, że już dzisiaj regularne faktycznie kontakty ze strony klientów, czy to znajomych, znajomych klientów, z którymi sprzedałem, więc tak, z poleceń to jest duża część, spora część tego, co sprzedaję faktycznie.
I jeszcze bym jeden temat chętnie zahaczył, taki trochę może intymny, ale na koniec, bo mówiłeś o pieniądzach, że chciałeś sprawdzić, czy tu w ogóle da się zarobić takie pieniądze, o jakich się mówi. Sprawdziłeś, najwyraźniej się da, skoro szósty rok już tu jesteś. No i masz sposób na to, żeby te pieniądze wydawać. Masz na pewno wiele sposobów, ale o jeden konkretny chciałbym cię podpytać, czyli o podróże, bo ty trochę łamiesz schemat y, takiego gościa, który pracuje od do, siedzi i raz w roku wyjeżdża na dwutygodniowy urlop. Ciągle ciebie nie ma. Raz jesteś, raz cię nie ma.
Tak, to prawda.
I jak to ogarniasz, gdzie jeździsz, o co chodzi z tymi twoimi podróżami?
No, mam takie hobby po prostu, uwielbiam podróże i myślę, że większość kasy, którą zarabiam tutaj w Lloydzie, to albo przez, przeznaczam na nieruchomości, tak jak mam swoich mieszkań tam już ze dwa. Natomiast drugą część, myślę, że też dużą, no to są moje podróże. Tak jak w skali zeszłego roku, no to mnie no, dziewięć tygodni byłem w podróżach różnych. Gdzie mogłem, to jeździłem, czy to była Dominikana, czy to był Egipt, do którego nie sądziłem, że kiedykolwiek pojadę, ale pandemia też jakby skierowała w tamto miejsce.
Mhm.
Więc sobie przy okazji zrobiłem tam kurs nurkowania, czy rejs po Chorwacji z moim byłym klientem, który mi zaproponował, <clears throat> czy gdzieś do Madrytu, do Hiszpanii, do innych części. No, staram się mieć taki working balance. Na początku wiadomo, na początku przyszedłem do Lloyda, no to dłużej, więcej pracowałem. To były ciężkie, myślę, że dwa lata pracy, tego, żeby spełnić swoje największe marzenie, czyli zakup własnego mieszkania, które spełniłem po dwóch latach będąc w Lloydzie.
Mhm.
Później w międzyczasie tak podróżowałem, bo ja nie jestem z tego nigdy zrezygnować, nie jestem w stanie tego nigdy zrezygnować, tylko te podróże są jakby moją częścią mojego życia, więc średnio w roku dwa miesiące mnie nie ma w pracy. Jestem poza miejscem i fajne jest to tutaj, że ja mogę swojemu zastępcy dać telefon na podczas mojej nieobecności i wiem, że on równie dobrze zajmie się wszelkimi tematami, które będą spływały przez mój telefon, czy obecnymi transakcjami, tak równie dobrze jak ja, więc to też jest fajne u nas, że sobie po prostu pomagamy, współpracujemy ze sobą.
I to jest piękna klamra tego naszego dzisiejszego spotkania. To mi zapadnie w pamięci, że z pięćdziesięciu dwóch, tak, tygodni w roku dziewięć cię nie było, jedną piątą praktycznie czasu poświęciłeś na podróże. Mimo tego byłeś w stanie sprzedać dwadzieścia dwie nieruchomości w całym roku, zarobić pieniądze na te podróże, spełniać swoje własne cele, jeszcze opiekując się innymi doradcami, więc to jest, drodzy Państwo, przykład na to, jak ten balans między życiem a pracą sobie ogarnąć, jak z biegiem czasu korzystać z doświadczenia i robić to lepiej, mądrzej.
Tak.
No i mam nadzieję, że wszyscy będą z Ciebie brali przykład. Ja na pewno przynajmniej się postaram, to mogę obiecać. Gratulacje tego fantastycznego zeszłego roku, no i powodzenia na przyszły.
Dzięki serdeczne za rozmowę.
Dzięki.
Zapraszamy do nas.